I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Cześć, tu Piotr Małyniak z M C A Poland.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look
Miał być onboard, w tym tygodniu go nie będzie. Onboard na pewno zostanie e, przeanalizowany, e, z tym razem z odcinka rajdowego. E, To, że go nie ma, to jest podyktowane tym, że po prostu e, Zbyszek ma swoje obowiązki, jest akurat na Nürburgringu.
as you fade
E, ja akurat wpadły mi takie obowiązki, hmm, no, nielubiane przeze mnie, bo obowiązki szybkiego, niechcianego remontu, które oczywiście przedłuża się w nieskończoność.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Jakby nie było, mamy dla Ciebie propozycję.
Got a of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay?
Zobacz.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
I co? Przerwane w najważniejszym momencie. No właśnie.
Too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade.
Jesteś ciekawy, co było dalej? Jeden odcinek na pewno zrobimy, żeby zobaczyć, jaka będzie reakcja Twoja na ten odcinek. Chcemy zapoczątkować serię Polak mądry po szkodzie. No oczywiście kierowca, który miał daną przygodę, już jest mądrzejszy, ale my ze Zbyszkiem chcemy przeanalizować przyczyny właśnie roboczo zwanych przygód torowych i z odcinków rajdowych. Co ty na to? Musisz mi koniecznie to napisać w komentarzu. Moim zdaniem jest to świetny pomysł, ponieważ jest to, jest to przede wszystkim pomysł Zbyszka, który no, cały czas podkreśla, że analiza właśnie tego typu filmów jest jedną z najlepszych metod właśnie takich stacjonarnych, jeżeli chodzi o procesy treningowe. Tak więc tutaj na spokojnie można sobie przeanalizować pewne rzeczy, właśnie chociażby zatrzymać się w danym punkcie, określić, co było przyczyną. No i tutaj na spokojnie oczywiście można się powymądrzać. Wiadome jest, że no, gadanie, że coś można było zrobić inaczej, to jest tak jak mówienie o tym, nie wiem, jak prezenterzy, nie prezenterzy, tylko komentatorzy skoków narciarskich mówią, oj, za późno wyszedł z progu. <laughs> No to tutaj my też będziemy przedstawiali taką informację. Oj, w cudzysłowie, za późno wyszedł z progu i dlatego się tak stało. A co można było zrobić inaczej? No można było tam pewne rzeczy zrobić inaczej, można było pewnych sytuacji uniknąć i o tym chcemy właśnie w tej serii Polak mądry po szkodzie opowiadać. Jesteś ciekawy mimo wszystko, co było dalej? Dobra, puszczę, ale będzie to bez analizy. Pamiętaj, jest to odcinek oczywiście zerowy. Także pierwszy odcinek Polaka mądrego po szkodzie na torze wyścigowym bądź odcinku rajdowym, a już za jakiś czas. Nagramy go ze Zbyszkiem i wyemitujemy. Jeżeli jesteś zainteresowany właśnie tego typu współpracą z nami, koniecznie w e-mailu, e, oczywiście do nas, tutaj jeszcze podaję e-mail, em, napisz, że oczywiście wyraża zgodę na przetwarzanie swoich danych, że wyraża zgodę na publikację tego filmu em, i podaj link. Do tego oczywiście dobrze by było, żebyś napisał w tytule maila, w cudzysłowie Polak mądry po szkodzie. Będziemy od razu sobie to w, w odpowiedni sposób segregować na naszej skrzynce. Ok, teraz co? Puścimy do końca. No właśnie, czasami się, że tak powiem, uda wybronić sytuacji, a czasami po prostu się zatrzymuje. W tym przypadku, no, na szczęście nikomu się nic nie stało, ale nie zawsze jest tak kolorowo. No i tutaj właśnie jest kwestia tego, że można to przeanalizować. Jeżeli masz taki onboard, to zapraszam Ciebie bardzo serdecznie do kontaktu. A tymczasem hmm, onboardy oczywiście z przejazdów lecą. Teoria samochodu w motorsporcie dalej leci. Dochodzi Polak mądry po szkodzie. No i może gdzieś tam w końcu ruszy życie wyścigowe. Ale to, to zobaczymy, jak sytuacja, że tak powiem, będzie postępowała. Tymczasem co, do następnego odcinka. Trzymaj się ciepło,
What's wrong and why you never said you felt that way.
pij zioło.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Nie, to źle zabrzmiało. Herbatki, kawy.
But I've known you.
Too long, it hurts your blue eyes fade to gray.
Żyj motorsportem. Stanowimy jedną społeczność, tworzymy kulturę motorsportu i pamiętaj, to jest bardzo ważne, im wyższa świadomość, tym wyższa kultura. Do następnego odcinka, trzymaj się. Cześć.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Piotr Małyniak, M C A Poland.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.